Jeszcze pewnie ciemno, nie wiadomo co tam będzie widać w tej kamerze. Domowa woda, otwarcie.
Tak jest.
Walczymy. Nie, mam dziwnie ustawioną tą kamerę. Jak się rozjaśni, będę coś kombinował. Na razie nie ma czasu.
A my między kotlowami.
No to dobra, to ty próbuj najwyżej tego. A ja popróbuję bola.
Dobra.
Co tam znalazłeś?
3,8 metra. Rzucamy kotwę, nie?
No możemy rzucić.
To i tak nie.
Nie wiem, gdzie oni mają te wędki tamte.
Chyba nie.
Siedzi.
Nie wiem. Jeszcze kurwa
Siedzi! Pierwsza ryba.
Rzuć kotwę.
Czekaj, bo nie chcę hałasować teraz. No ale dobra, to czekaj, rzucimy.
Uważaj, bo tutaj jest fajna miejscowa.
Jeszcze ja przejdę do tyłu.
Mhm.
A nie, nie, stój, stój. Chciałem tylko przejść do tyłu, żeby kamerę trochę odsłonić, wiesz?
Mhm.
Czekaj, na tą stronę go damy, no nie?
Mhm.
Pierwszy bolo z łodzi. <laughs> Nie za duży, nie za duży.
Ale nie jesteśmy taki malutki.
Ale w łokciu czuć.
Jest fajny.
Czepił się od podbierak. Łajba na domowej ochrzczona. Nie mogło być inaczej, no nie?
Tak jest, tak jest.
<laughs> Musiał być bolek.
Dawaj nam. Aha, to dobra. Dobra. Dawaj go mierzymy.
Co? No co tu mierzyć?
Mierzymy, zobaczymy, co to mamy. Pierwsza ryba.
60, nie wiem, 5, 4.
Mhm. Dobra, woda.
No i co? Pierwszy. Jedziesz, brachu.
Jedziemy w koksy.
Jest, tutaj ja naliczyłem na 14 jednostek.
Jakie 14?
Co?
14 to tu masz do tamtym rogu.
Ty, 14 to w zatoce jednej Mati.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 8, 8.
63 jednostki, także nie przepływajcie, bo na 63 jednostki 3 sandacze i 1 boleń.
No dosłownie.
Czekaj, wróć, 3 bolenie, bo jeszcze Marcin złapał.
Dlatego my nawet nie łowimy, bo
<laughs> Tak, my nie łowimy. Piwo żeśmy wypili. Energetyka.
jak zawodowcy nie łapią, to my po co będziemy <laughs> łapać?
Ta, co my będziemy łapać? Mamy spotkanie, zobaczcie, tu sami alkoholicy. Też piją.
Pojechali na ryby. Paweł, nie wyciągaj tej linki z sandaczami. <laughs>
Panie, biorą?
No i leniwy dzień dzisiaj mamy.
Podobnie jak żony.
<laughs>
<laughs> Biorą.
Nic nam się nie chce, zobaczcie, dużo sprzętu, mało talentu.
Puścił krupę za ster i już w ogóle mi się łowić nie chce. Na tej łódce.
Tak, ja wożą mnie dzisiaj.
Siedzonko, picie, telewizor. <laughs>
Dobrze, że te puste butelki po piwie pochowałem. No rzeczywiście, telewizory, fotele, kamery i nic. I jeden bolej od rana. Ale
Spokojnie, zaraz napływkę dobrą zrobi, złapiemy po 2, 3 i jeszcze z bolenia do tego dotniemy i możemy spływać.
kapitan Krupa zrobi dobrą napływkę i pokażemy wam co na echu.
Echo.
<laughs> Na echu, echo.
Echo.
No rzeczywiście.
O, pokazały się rybki. Możesz teraz pokazać.
Pod słońce mamy, że nic nie widzę.
14,5 metra. Bolenie pływają.
No, bolenie mamy pod sodą.
Są bolenie. Tak, pływają, normalnie chodzą, bo nawet je tutaj widać, wychodzą do góry.
Ale tak jak Robciu mówi, dobrze, że sandacze nie biorą. Nie będzie nawału turystów.
A my sobie połapiemy.
A my sobie przyjdzie pora, że my sobie damy radę.
Nie mamy parcia na mięso, także widzicie, no sobie spokojnie jedziemy.
Rekreacja. Rekreacyjnie. Panie,
<laughs> No wjebane. <laughs> Powiem ci, tak się fajnie tym pływa i siedzi, że <laughs> nie chcę łowić.
to musisz do swojego gumiaka chyba.
I jeszcze pryczę mi tutaj dasz, chłopie, to już w ogóle nic nie nie
To może jeszcze hamak ci jeszcze zamontować.
Płyniemy?
A możemy płynąć zaraz.
Nie mamy kotwicy, nie?
No.
Płynie się na.
To czekaj, zwinę to, co rzuciłem.
No dobra, to ten, to machaj, podbijaj. Znaczy no tak połowę ponad przyciśnij, nie? Żeby nie za szybko sobie ten. To po... Siedzi.
Jak mnie wziął z zaskoczenia. Kończ gadanie.
Dobra, na razie. Radzia.
Wziął mnie z zaskoczenia, aż w łokciu poczułem. Nie za duży.
Tam, taram, tam.
Jest pierwszy. A ty dalej, dalej siedź i pierdziel głupoty przez telefon. <laughs>
Dobra. To teraz mnie trochę zmobilizowało. <laughs>
I na, zobaczcie, 30 gram.
Kur.
Nie, jazgarz.
Nie? Ona jest asasyna.
Jazgarz, nawet nie widać.
Co jest fotel?
Także taka rybka. <laughs> Hak miał wbity, ale nie na wylot.
Jest garek od Seweryna.
No i co? I super.
Graty brachu.
Do roboty, do roboty, a nie.
Łowić to trzeba umieć.
Fotel rozłożył się. No i linka gdzieś tam do gumisia wam wsadzę w opisie filmu.
Powiem ci, może być problem.
Siedzi. Bo łowić trzeba umieć. Poderwałem mu dupę, kurde, z krzesła i zaczął coś łapać w końcu. <laughs> Poderwałem mu dupę z krzesła i zaczął łapać.
Uuu, kloc!
Uhuhu.
To dlatego taki był strzał przedtem. A patrz, jak zawieszony jest leciutko.
Brachu. Sezon otwarty. <laughs> Sezon otwarty.
A. Tak jest, dosłownie. Sezon otwarty.
I raty, brachu.
Ale to słuchaj, ja się dopiero rozkręcę.
Tak, ty dopiero pokazujesz pazurki, nie? Kura ci się nie zawinęła?
Teraz kurwa, tak, teraz zaczynamy grać. Radzi już wyjął swojego. Chodź w nasze podwórko ktoś widzi.
Jeszcze się obraca w drugą stronę, że niby nie on. <laughs>
Tak! O!
Ty dasz coś połapać?
O!
A się rozkręcił. Proszę tam kultura słowa! A nie, no tu. Taki sam czy większy będzie?
Nie, mały.
Kurde, czekaj, bo ja zaraz te wędki powywalam. Się czepił tego przedszkola? Brachu, trzeba zapinać te wędki, bo normalnie przez ten podbierak my je powywalamy. Dobra, że niewymiarowy to się nie liczy.
Ale powiem ci, ten kijek, rewelacja kijek, powiem ci.
Graty, brachu.
Ten o, ten na sandacza do przebicia to miazga jest. Marcin, ten
To powiedz od razu, co za kijek, bo jak już tak chwalisz.
Dragon ProGUDE to jest od 25 do 60, ale masakra jest na sandacze po prostu. Jest bardzo miękki na szczycie, ale przycięcie jest takie, że... I czucie jest bardzo dobre. Nie, rano.
Patrz, widziałeś jak się łowi?
Siedzi. O, Marcin złowił. Szczupły.
Stupy?
No.
Widzicie, tak się łowi. A my tu bajerka.
No hej.
Jeden przez telefon, drugi wywalony na krzesełku.
Hej.
A kolega ciągnie.
Dobra, jak złapiesz 70, to wstanę.
Widziałeś?
Widziałem.
Skoczyła na 70.
Podbierak się używa do tego, żeby <laughs> to nie powkładać, a nie. <laughs> Marcin mnie rozwali.
No i my takie podejście mamy dzisiaj do tego, do sprawy.
I to pierwszy dzień łowienia, a my tak sobie kurde.
To... Marcin, ale będę musiał to skasować, bo 39 minuta na kamerze. Nie rób jaj, starczy. Nie do podbieraka. <laughs> Gratulacje. Szczere.
No co brać? Przepływamy kawałek dalej znowu.
Aha.
No to jest chuj.
No widzisz? Mówiłeś, że nie ma co. I że przepływamy kawałek dalej. Czekaj, bo ja nie wiem, czy nie zasłaniam tego. Daj go na tą stronę, bo to mam podbierak. No i żeś go ukuł pod samą łodzią.
Mhm.
<laughs> Tego weźmiesz, czy go podbieramy?
Weź, no tego go. Bo jest bardzo płytko zahaczony. Bardzo, bardzo, bardzo płytko. Powiem ci. No chociaż... Widzisz, wypiął się.
No.
Praktycznie go miałem na samym końcu. No, 70, 50.
No.
52 chyba. No. Taka rybka. No nieduża, ale jakieś tam otwarcie sezonu jest.
Nie, nie duża, ale jest.
Sandacz. Sandaczyk.
Czekaj, bo tak kurde pod słońce jakby mam. Ale dobra.
52 taki. Jest?
No i dobra, no.
No to.
Graty brachu.
Coś tam działamy pomału.
To co, przepływamy czy nie?
Nie, no stajemy teraz.
<laughs> Opowiadaj, brachu, jak dzisiaj było na rybach. <laughs> Tam się patrz, a nie tu.
A! <laughs> Jak było?
No jak było, no. Zlałeś mi dupę.
Tak. Takie, takie i takie.
<laughs> I takie. No. Największy boleń z tej całej grupy chyba, no nie?
<laughs> Dosłownie.
No. Później ten mój sandaczek gdzieś chyba z 55 i Robcia taki ponad 50 i dwa krótkie. Szału nie ma, godzina 12:15, walczymy od za 15 czwarta. To zobaczcie, 10,5 godziny na wodzie.
No ty faktycznie tyle godzin już jest.
No i z informacji, które tam mamy też, szału tam jakiegoś nie wiadomo jakiego nigdzie nie było. Także może i lepiej jakoś ta ryba, może będzie mniej odwiedzających o ten zbiornik. Także co, zobaczymy, co jeszcze jutro nam się uda dołapać, chyba z jeden film z tego zrobimy.
No.
Także do jutra.
Na razie.
Płyniemy, brachu, bo nie mam siły.
I słuchajcie, wczoraj z 70 jednostek, dzisiaj na wodzie zostało 3, my czwarci, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 7, no może w okolicach 10 jednostek z wczorajszych 70. Także sami widzicie, jak ta ryba wczoraj brała. No i podkreślę to po raz kolejny, dobrze, że nie brała. Niech się wszyscy trochę porozjeżdżają po innych zbiornikach, a my sobie poradzimy. Zapowiada się bardzo gorący tydzień. Może te bolenie się odpalą na przyszły tydzień. Zobaczymy. Na razie szału nie ma. Ani z sandaczem, ani z boleniem. Z brzegu by się wydawało, że łatwiej go zostać niż z łodzi. Siedzi! Dobrze mówiłeś przed chwilą, że taka miejscówka fajna. Fajne?
Powiem ci, no. Może? Jak podbierać?
Jeszcze to ja trzeba linkę już swoją zwijam.
Jakiś tam szczurek.
Jakiś tam szczurek, no ale jest. Okoń od Sewro. Pokaż rybkę do kamery.
Taki sandaczyk. Okonek od Sewro. Buźka. Woda. Już się nas ochlapał.
Graty brawo. No i tak to jest. Bryndza niesamowita. No ale coś się udało wydłubać po... Którym już jest 15 czwarta, raz, dwa, trzy, cztery, piąta godzina na wodzie zaraz. I tak zaraz uciekamy. No i drugi dzień pływania za nami. Przejdę, brachu, do ciebie. Będzie lepiej widać. O. Drugi dzień pływania za nami, ale bryndza.
Słabizna.
Słabizna.
Jeden szczupaczek, jeden sandaczyk.
Tak, byle jakie rybki. No ale cóż, czasami tak bywa. I dzisiaj też 5 godzin, 5 godzin na wodzie. No ale jak, brachu, łódka? Ty obiektywnie powiedz.
No, elegancko.
No, łódka się sprawowała. W stopy nam wczoraj było trochę gorąco od tego czarnego pokładu.
Tak, tak.
Ale daje radę łódeczka.
Ogólnie tak, ogólnie bardzo wygodna jest.
No.
No i stabilność też jest dobra.
Stabilność, no. Uchwyt na wędki też w miarę wygodny.
No, uchwyt jest miazga, właśnie będę kupował.
I co? I Terino 70 LBS-ów.
Daję radę.
7,4 żeśmy taką lekko falką najszybciej płynęli. Bez gratów wtedy byliśmy na testach.
Mhm.
No a tak około pod siódemkę się kręci, no nie?
Mhm, mhm.
Pod 7 km na godzinę. Także przy takiej łódce 3,65 na 70 LBS-ach chyba nie jest źle. Także co? Do zobaczenia. Do następnego.
Trzymajcie się na razie, hej.